Rocznicowy magazyn arhn kropka E U oraz książka Zagrajmy jeszcze raz już w sprzedaży. Każdy zakup wspiera działanie naszej redakcji. Szczegóły w opisie.
Bramka! Spójrzmy na powtórkę tej akcji.
W ostatnich latach seria FIFA, niedawno przechrzczona na nijakie z nazwy E A F C, praktycznie zmonopolizowała rynek symulatorów haratania w gałę. Konkurencja nie jest już tak silna jak dawniej, bo kiedyś, drodzy widzowie, to były czasy, a teraz, no, nie ma czasów. Na przełomie wieków fani elektronicznej piłki nożnej mogli wybierać z bogatej oferty licznych tytułów, a nawet toczyć między sobą zażarte spory o to, która produkcja jest lepsza. Słynna wojna między zwolennikami FIFA i Pro Evolution Soccer od Konami to była niegdyś naprawdę poważna sprawa. Chyba że było się tym mądrym i miast angażować się w bezbożne ustawki, siadało się wieczorami do gry piłkarskiej bijącej wszystkie inne na głowę. Oto przed wami Polska Gola. Albo Polska Gula, bo przez dwa O jest napisane. A nie, to chyba ma być Polska Gola! Jakbyśmy krzyczeli w ekstazie po tym jednym wygranym meczu naszej reprezentacji co pół roku. Ten symulator piłki nożnej wydany w dwa tysiące drugim roku to piękny dowód na to, że cudze chwalicie, a swego nie znacie. Kiedy oczy wszystkich skierowane były na produkcję E A i Konami, my mogliśmy się cieszyć naszym rodzimym... Ale a jak to nie jest polska gra? Przecież Polska jest w tytule. Patrz, na, na okładce jest nawet Mateusz Bory. Ech, dobra, dobra już. Oczywiście wielkie logo Polska Gola widoczne przy odpaleniu pozycji może być nieco mylące, bowiem nie jest to wcale dzieło znad Wisły, a jedynie efekt sprytnej lokalizacji. Swoją drogą dość typowej dla gier sportowych z tego okresu. Patrzcie, skoki narciarskie dwa tysiące dwa Polskie Złoto, a tak naprawdę Ski Jump Challenge dwa tysiące dwa. Bohater tego materiału jest w rzeczywistości włoską produkcją, która ujrzała światło dzienne pod różnymi tytułami zależnie od kraju, ale przy narodzinach nadano jej imię Calcio Championship. I musimy przyznać, że kiedy zabraliśmy się do tworzenia tego materiału, to od razu wiedzieliśmy, że chcemy zrobić coś luźniejszego i z jajem, a tu w trakcie researchu okazało się, że historia powstania tej niepozornej gierki jest całkiem ciekawa. Tak więc przejdziemy w końcu do znęcania się nad Polska Gola, ale najpierw mała lekcja historii.
Wszystko zaczyna się jeszcze w latach dziewięćdziesiątych od trzech domorosłych deweloperów z Ligurii, regionu w północno-zachodnich Włoszech. Edoardo Gervino, Pietro Montelatici oraz Gabriele Pompeo. Panowie marzą o stworzeniu własnej gry i założeniu studia. Plan ten udaje się zrealizować, gdy w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku wypuszczają swoją pierwszą przygodówkę – Profecja. A swojemu zespołowi nadają nazwę Trecision, na którą wpadają zresztą na ostatnią chwilę w drodze na pierwsze rozmowy z wydawcą. Słowo to jest połączeniem włoskiego tre, a więc trzy, ponieważ tworzą wówczas trio, oraz angielskiego precision, bo uważają, że właśnie precyzja jest ich największym atutem. Niestety ich debiutancka produkcja absolutnie nie jest hitem. Co więcej, całe lata dziewięćdziesiąte to większa lub mniejsza walka o utrzymanie się na powierzchni. Zespół to rozrasta się, to maleje, wydawcy się zmieniają, konflikty czasami bardzo poważne wybuchają. I ogólnie biedni deweloperzy z Trecision przekonują się na własnej skórze, jak niewdzięczną branżą jest giereczkowo. Od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku spod rąk włoskich twórców wychodzą między innymi In the Dead of Night, Alien Virus, Ark of Time czy Nightlong. Wszystko przygodówki, z których tylko tę ostatnią, wydaną przez słynne Team siedemnaście, można określić mianem sukcesu. Jak bowiem wspomina programista z Trecision Fabrizio Lagorio, wydaje mi się, że Team siedemnaście nie doceniło potencjału sprzedażowego Nightlong, bo całkiem nieźle sobie poradziło. To zdecydowanie był wówczas nasz największy sukces. Nawet otrzymaliśmy za grę tantiemy, co nam się wcześniej nie przydarzyło. Do naszych bohaterów w końcu dociera, że tworzenie przygodówek, których zrobienie zajmuje sporo czasu, nie jest najlepszą strategią, ponieważ nie przynoszą one wymiernych zysków. Zwłaszcza pod koniec lat dziewięćdziesiątych, gdy gatunek zaczyna umierać. Chcąc w końcu wyjść na prostą, decydują się na podpisanie kontraktu z Angel Ventures, funduszem inwestycyjnym. Chodzi o to, by nowo pozyskane pieniądze zainwestować nie tylko w rozwój firmy, ale i zwiększenie skali projektów, a przez to i docelowo przyszłych zysków. Choć zastrzyk gotówki faktycznie pomaga Trecision, to jednocześnie utracenie niezależności nie w smak jest głównemu założycielowi Edoardo Gervino, który w owym czasie opuszcza zespół. Bo trzeba podkreślić, że firma inwestująca we włoskich twórców ma swoje warunki. Jednym z nich jest właśnie rozwinięcie studia o zasoby ludzkie. Żeby zrobić to stosunkowo szybko i z głową, ówcześni włodarze Trecision decydują się na wchłonięcie innych już istniejących zespołów deweloperskich w swoje struktury. Jednym z nich jest Pixel Storm z Neapolu, studio mające wówczas już na koncie taki tytuł jak Puma Street Soccer. Grę, gdzie kopanie futbolówki odbywa się na betonowej płycie i dodatkowo oparta jest na imponującym jak na owe czasy autorskim silniku graficznym.
W sensie, że gra, nie betonowa płyta. Mniej więcej w tym czasie, na przełomie mileniów, do Trecision dołącza również znany fanom elektronicznej piłki Dino Dini, a więc twórca serii Kick-Off. Z takim nazwiskiem na pokładzie oraz zespołem mającym odpowiednie doświadczenie i technologię nie ma innego wyjścia. Trzeba zacząć pracować nad tytułem sportowym. Niestety pierwotna pozycja, jaką projektują Włosi, nigdy nie ujrzy światła dziennego. Próbują oni zainteresować nią sam Microsoft, bo jest to jedna z tych większych firm, nie posiadająca żadnej własnej serii gier piłkarskich. Pietro Montelatici wspomina, że rozmowy idą naprawdę nieźle, a członkowie zespołu Trecision nawet zostają zaproszeni na kampus Microsoftu w Seattle. Finalnie jednak do współpracy nie dochodzi, podobno ze względu na słabą sprzedaż oryginalnej konsoli Xbox. Szefowie gigantycznej korporacji nie chcą inwestować w nową serię na ten nieradzący sobie do końca sprzęt i wolą poczekać na rozwój wydarzeń. Projekt Dino Diniego dla Trecision nigdy nie wychodzi poza etap dema. Niemniej nie przeszkadza to naszym bohaterom stworzyć dwie mniejsze gry piłkarskie. Jedną z nich jest Zidane Football Generation, napisany dla francuskiego wydawcy Cryo Interactive, a licencjonowany nazwiskiem i twarzą legendy właśnie francuskiej piłki. A drugą jest, jak się już pewnie domyśliliście, Polska Gola, czy raczej, przepraszam, Calcio Championship, sprzedane dobrze nam znanej korporacji Ubi Przerwa Soft. I jest to prawdziwie wyjątkowa pozycja, w której jako reprezentacja Polski możemy zwyciężyć cztery jeden taką Anglię, czy nawet Brazylię. Niemniej nie tylko w biało-czerwonych przyjdzie nam się tu wcielić. Do wyboru mamy dokładnie czterdzieści drużyn narodowych. Reprezentacji, nie klubów, ponieważ tytuł powstał z myślą o Mistrzostwach Świata w Korei i Japonii w dwa tysiące drugim roku, na co wskazują też tylko dwa dostępne stadiony. Jeden w Seulu, a drugi w Tokio. Grywalne drużyny to zaś trzydziestu dwóch finalistów tegoż mundialu oraz osiem dodatkowych reprezentacji, które otarły się o awans na tę imprezę. Możemy zatem zagrać Niemcami, Japończykami, Senegalczykami czy Argentyńczykami, ale przede wszystkim wspomnianymi biało-czerwonymi. Sterować naszymi orłami z początku dwudziestego pierwszego wieku, takimi jak Świerczewski, Olisatebe, Krzymówek, Dudec, Żewłacow i tym podobni. Tak, deweloperom z Włoch najwyraźniej zabrakło budżetu na oficjalne licencje, ale były to cudowne czasy, gdy zamiana jednej literki w nazwisku wystarczała, by obejść system. W końcu przy tej grafice o podobieństwo twarzy martwić się nie trzeba było. Każdego piłkarza definiuje dziewięć statystyk. Wytrzymałość, szybkość, siła, skoczność, zręczność, precyzja poda, umiejętności, cokolwiek to właściwie znaczy, inteligencja i krycie. Wszystko podsumowane jeszcze ogólną oceną.
W Polska Goola można albo rozegrać mecz towarzyski, turniej rzutów karnych, albo rozpocząć zawody w dwóch trybach. W lidze na maksymalnie osiemnaście drużyn każdy gra z każdym po dwa razy i zwycięzcą zostaje ten z największą liczbą punktów na zakończenie rozgrywek. W pucharze zaś maksymalnie trzydzieści dwie reprezentacje eliminują się w systemie drabinkowym, aż na polu walki pozostaną tylko dwie jedenastki mierzące się ze sobą w finale. Wielka szkoda, że w tytule, który powstawał z myślą o entuzjastach Mistrzostw Świata, zabrakło właśnie trybu mundialowego, gdzie najpierw mielibyśmy grupy po cztery drużyny w każdej, a następnie strefę pucharową, jak na prawdziwych zawodach. Tak niestety dostajemy tylko albo jedno, albo drugie. Jednak wynagradza nam to mnogość różnych modyfikatorów zabawy. Możemy naturalnie wybrać poziom trudności, ale także ustawić czas jednej połowy do nawet realistycznych czterdziestu pięciu minut. Wybrać, czy chcemy, aby wyświetlał się radar z pozycjami piłkarzy w trakcie spotkania, czy mecz może się zakończyć remisem, a jeśli nie, to czy o rozstrzygnięciu ma decydować tak zwana złota bramka, a więc dziś już dawno porzucona reguła, czy po strzeleniu gola ma się automatycznie pokazać powtórka oraz wykorzystując najwyraźniej powszechną w tym sporcie korupcję, zdecydować o zachowaniu sędziego. Czy ma być łagodny, zwykły, ostry, czy może w ogóle ma nie dojechać na mecz. Wyłączenie arbitra czyni z nas śmierć i niszczycieli światów. Największym naszym wrogiem jest tu jednak ani nie przeciwna drużyna, ani nie sędzia, a sterowanie. Kierować poczynaniami naszych piłkarzy możemy przy pomocy klawiatury, kontrolera lub nawet samej myszki, co akurat się chwali. Niemniej brak jakiegokolwiek samouczka sprawia, że całości uczymy się metodą prób i błędów. Z czasem zauważymy, że pojedyncze wciśnięcie przycisku podania zazwyczaj jest zbyt słabe, by doszło do adresata, a zbyt długie przytrzymanie wywala futbolówkę gdzieś daleko, ale za to dwukrotne stuknięcie klawisza posyła już piłeczkę w większości przypadków do nóg naszego boiskowego kolegi. Więc dobra, idzie się tego wszystkiego nauczyć i nawet przyzwyczaić, ale nadal ciężko jest to określić płynnym doświadczeniem. Najlepiej się zresztą gra, gdy lecisz piłkarzem na przebój przed siebie, lawirując dookoła przeciwników, aby stanąć twarzą w twarz z bramkarzem. Im więcej taktyki się tu próbuje, im więcej finezji gracz stara się wprowadzić do swojej rozgrywki, tym na przekór trudniej się gra. Polska Goola przypomina momentami taką bardziej podwórkową, uliczną piłkę, gdzie liczą się indywidualne umiejętności, a nie przemyślana taktyka. Ta jakaś tu jest. Można w końcu ustawić formację naszej drużyny, ale piłkarze mają papkę zamiast mózgu, trzymają się zbyt kurczowo swoich pozycji, czasami biegają bez ładu i składu, gdzieś na granicy wzroku, a czasami jedynie stoją jak te słupy soli. By dobrze grać przeciwko komputerowi w Polska Goola należy po prostu przejść do przodu.
A i tak w końcu trafimy na ścianę, bo pokonanie nawet najsłabszego golkipera to poważne wyzwanie. Panowie w rękawiczkach potrafią wybronić nawet najsilniejszy strzał. Najczęściej albo należy bramkarza umiejętnie minąć, albo pieprznąć taką petardę, że piłka odbije się od jego rąk, dając nam szansę na dobitkę. Na całe szczęście z pomocą przychodzą rzuty karne, bo sztuczna inteligencja oponentów bardzo lubi robić ryzykowne wślizgi w szesnastce, co zazwyczaj kończy się właśnie podyktowaniem zmory wszystkich bramkarzy. Same jedenastki są zaś dziecinnie łatwe i by takiej nie strzelić, to naprawdę należy się postarać. Dobrze też, że nasi zawodnicy się nie męczą. Nie ma tu żadnego paska wytrzymałości, tak więc wyjściowy skład może przebiec i maraton w trakcie spotkania, a nadal będą świezi i pełni sił. Jasne, jak ktoś bardzo chce, to można dokonywać zmian, ale te najwyraźniej są zbagowane, bo działają tylko wtedy, gdy jest się gospodarzem meczu. Ilekroć redaktor Dibbler rozgrywał spotkanie jako gość, to opcja zmiany po prostu przestawała działać. Co jest smutne, bo wychodzi na to, że jest to bardzo niegościnna gra. Polski wydawca, a więc firma Mantis, faktycznie przyłożył się do lokalizacji. Wszystko jest przetłumaczone, produkcja otrzymała piękny, patriotyczny tytuł, a do tego w roli komentatora wystąpił wspomniany już Mateusz Borek. Jakość tego komentarza pozostawia wiele do życzenia, nawet nie dlatego, że nasz rodak się tutaj nie starał, ale głównie przez gigantyczną wręcz powtarzalność wykrzykiwanych tekstów, które już po jednym spotkaniu potrafią się znudzić. Niemniej naprawdę wolimy to
Chyba nikt nie żałuje, że zapłacił za bilet. Ruszają z kontrą. Ładnie teraz przejmują piłkę. U, jakże to musiało boleć. Cudowna Robinsonada.
od angielskiej wersji komentatora w Calcio Championship.
Nice tackle. Nice tackle. Nice tackle. No problem for the keeper. The pass is intercepted. He's finding space. He won the challenge.
A jak przy sferze audio jesteśmy, jeśli chodzi o oprawę dźwiękową samego meczu, to serio i już bez ironii nie ma się do czego przyczepić. Trybuny dają czadu, zapewniając nam stały, kojący szum w tle. Kopnięcia piłki są soczyste, tu akurat jest naprawdę dobrze. Szkoda tylko, że w menu nasze uszy atakowane są w kółko przez jeden, ten sam utwór i już po dziesięciu minutach wrzynający się w mózg tak mocno, że tylko lobotomia może nas ocalić. I teraz musimy wam powiedzieć o pewnym zabawnym paradoksie. Polska Goola to tytuł wybitnie wręcz ułomny, niemożebnie koślawy i przez większość czasu po prostu nieprzyjemny, a jednak Można się przy nim świetnie bawić. Może niekoniecznie wtedy, gdy grający podchodzi do całości niezwykle poważnie i próbuje doświadczyć tej gry jak porządnego symulatora piłkarskiego. Nie. Ale to trochę jak z oglądaniem kiepskich horrorów w paczce przyjaciół. Można się spotkać ekipą, odpalić Polskę Gola, wyłączyć sędziego, wybrać jedną z czterdziestu reprezentacji, kiedy FIFA tyle oferowała, i po prostu kręcić bekę z tego, co się dzieje na ekranie. To tytuł, który potrafi być tak zły, że aż dobry. Niedoskonały produkt swoich czasów, zapewniający nostalgiczną podróż w przeszłość każdemu wychowanemu na przełomie wieków fanowi elektronicznego haratania w gałę. By jednak nie było tak wesoło, na koniec z kronikarskiego obowiązku przydałoby się powiedzieć kilka słów o dalszych losach Trecision. I niestety będzie to bardzo krótki akapit. Uzyskane przez Włochów finansowanie faktycznie pozwala na rozwinięcie studia. Ba, tworzą nawet oddzielny zespół nazwany Moplay, odpowiedzialny za gry mobilne. Pamiętajmy, jest to sam początek lat dwutysięcznych i na włoskim rynku elektronicznej rozgrywki nasi bohaterowie są w tym zakresie pionierami. Na pewnym etapie nawet bawią się technologią streamingu, próbując przekonać samą Nokię do ich projektu zakładającego strumieniowanie gier z P C na urządzenia mobilne. Z tego pomysłu jednak nic nie wychodzi, bo Trecision odrobinę za bardzo wyprzedza swoje czasy. Mogliśmy być pierwszą Google Stadium, ale było co najmniej o dziesięć lat za wcześnie. Wspomina cytowany już tutaj Fabrizio Langorio. Niestety ani tytuły na telefony komórkowe, ani produkcje piłkarskie nie wystarczą, by utrzymać firmę. Brak większego hitu oraz problemy finansowe Cryo Interactive, z którym deweloperzy liczyli na dłuższą współpracę, doprowadzają studio do kiepskiej sytuacji. Kolejni pracownicy odchodzą. Studio Pixel Storm, odpowiedzialne za Puma Street Soccer, odłącza się. Kilku twórców próbuje jeszcze utrzymać na wodzie tonący statek, ale finalnie Trecision formalnie przestaje istnieć w lipcu dwa tysiące trzeciego roku. Jeśli interesują Was szczegóły historii tego włoskiego zespołu, to polecamy mocno potężny trzyczęściowy artykuł Damiano Gerliego, opublikowany na genesis temple kropka com, a który bardzo nam pomógł zapoznać się z opowieściami ludzi odpowiedzialnych za Polska Gola. Tutaj, w tym materiale, podzieliliśmy się z Wami jedynie częścią tej historii. Niemniej cudowne jest to, że nawet gdy studia już nie ma, to my nadal możemy albo dobrze się bawić przy ich produkcjach, albo rzucać w nie mięchem, gdy znów ten przeklęty bramkarz wyjmie strzał nie do obrony. Ale najzwyczajniej w świecie możemy. Choć nie jest to łatwe. Polska Gola nie jest obecnie dostępna w cyfrowej dystrybucji, ale okazjonalnie zdarza się znaleźć płytkę na portalach aukcyjnych. Jeśli macie ten tytuł w swojej kolekcji, zagrajcie. To nie FIFA, to nie P E S, to nawet ciężko nazwać dobrą grą, ale gdy inne, niedoskonałe pozycje potrafią jedynie zirytować, to polska gola z jakiegoś magicznego powodu prędzej wywołuje ciepły uśmiech.
Rzut rożny. Ładny, daleki cross.
Oh.